Jest taka gra, zaopiekuj się kapibarą. Budzisz się o trzeciej nad ranem, aby zdać sobie sprawę, że zapomniałeś nakarmić swoją kapibarę. Musisz iść do supermarketu i kupić jedzenie, zanim będzie za późno. W tej grze jest aż siedemnaście możliwych zakończeń. Nie wiem, czy będzie mi się chciało zdobywać wszystkie, no ale let's go. No i gdzie ta kapibara? Ej, ale jest dopiero trzecia w nocy. O tej porze normalni ludzie śpią. Kapibara chyba wytrzyma do rana, co nie? Jestem głodna, dobra, wytrzyma. Ło, nie wiem jak długo była niekarmiona, że aż padła mi z głodu. Dobra, musimy zdobyć dla niej jedzenie. Ej, co jest? Czemu trzymam jakieś dziecko zamknięte w szafie? A to tylko młodszy brat, to u nas w rodzinie normalne. Włączmy laptopa, zobaczmy, co tam się dzieje na świecie. O, może kapibara by zjadła pizzę. Co już jest, tak szybko? No taką szybkość dostawy to ja rozumiem. Ło. No i poleciał. Pewnie zapracowany jest, ma dużo klientów. Masz, kupiłam ci pizzę. Aha, i odblokowałam kolejne z siedemnastu możliwych zakończeń. Ciemno, noc, zapalę światło. Zombie. A nie to nasza babcia, ale czemu jest taka zielona? I śpi z otwartymi oczami. Babcia się nie budzi. A to nasz dziadek chyba. Oto tutaj babcia pochowała swoją rentę. Śpi, więc się nawet nie dowie, że jej wzięliśmy. Poradnik do Minecrafta, top dziesięć kotów, humor dwudziestego pierwszego wieku. Jak widać, nasza babcia to oczytana kobieta. Sprawdźmy to pomieszczenie. Łazienka. Wrzuciła hajs do kibla, myślała, że nie znajdę. Przede mną nic się nie ukryje. Schodzę na dół. Ty, co jest? Widzicie, jakiś zamaskowany dziad stoi za drzwiami. Ej, co mam zrobić? Może trzeba mu czymś przywalić. Nie, co ty robisz? Zostaw. Kradnie mi kapibarę. Gonię go. Odjechał. Co jest, na policję trzeba dzwonić. Kolejne zakończenie. Nie patrzyłam jeszcze, co jest w kuchni. Lodówka. U. Kolejny sposób babci na ukrycie swojej renty. Telefon. Dzwonimy na policję, żeby złapali tego typa, który ukradł nam kapibarę. Coś nie działa ten telefon chyba. O nie, babcia się obudziła.
Jak śmiałeś obudzić babcię?
To nie tak, ja tylko na policję chciałam zadzwonić. Zakończenie: obudziłam babcię. O, za pięćdziesiąt robuxów można walnąć kapibarę. Czemu miałabym bić kapibarę? Nie byłabym sobą, gdybym tego nie kupiła. Siema młoda. Jak poleciała.
Chyba wiecie, o czym myślę. Dawaj młoda, chodź, nic ci nie zrobię. Hono tu nie uciekaj mi. Nie ma spania. Ło. Babcia będzie miała pieczoną kapibarę na śniadanie. Dobra, to skoro mam nakarmić kapibarę, to może poszukam dla niej jakiegoś jedzenia w piwnicy. Może znajdę tu jakieś zapasy. Co tu mamy? Bobuksy, randomowe rzeczy. Nie otwierać przed dwa tysiące czterdziestym drugim, pudełko w pudełku. sto procent legalne rzeczy. O, tu coś jest. Nie karmić tym kapibary. Właśnie zamierzam to zrobić. Masz jedz. Matka ci przyniosła. Czemu ona świeci? Stała się jakaś radioaktywna. Trochę jej zaszkodziło to jedzenie. Co to za papierki? Droga ja, powinnaś rozwiązać to równanie w tym momencie. By the way, to w ogóle nie jest sekretny kod. Wakacje są, a mi na Robloxie każą matmę rozwiązywać. Czekajcie, muszę się zastanowić, ile to będzie. Dobra, wiem. dwadzieścia jeden. Może do czegoś się ta liczba przydać. Jak się zejdzie do piwnicy, to tu jest sekretna winda. To pewnie po to jest ten kod, który trzeba zgadnąć. Trzeba go tu wpisać. dwa jeden. Działa. Jedziemy. Jestem. Tu nic nie ma, tylko jeden przycisk. Przycisk usuwający grę, nie naciskać. No to naciskamy, mam dość tej gry. Serio wywaliło mnie z gry? Słuchajcie, jednak gra się nie usunęła, więc muszę dalej szukać żarcia dla kapibary. Po tylu latach zostałam zmuszona wyjść w końcu z domu. O, ale warto było jednak. Pieniądze. Kolejny hajs. Jeśli ktoś wam kiedyś powiedział, że pieniądze nie leżą na ulicy, jest jeszcze jakiś sklep otwarty o trzeciej w nocy.
Kłamał.
Jest. Whiskas dla kapibar. Ulatnia się z niego jakiś podejrzany odór. Może to tak tylko, żeby kapibarze lepiej pachniało. Dobra, kupuję. Udało się. W końcu zdobyłam jedzenie. Masz jedz, dziecko drogie, bo ty głodna jesteś. Smakuje jej. Co? Umarła. Co ona taka wybredna? U, można wejść w sklepie na zaplecze. Tu też babcia schowała pieniądze. Co jest? Trzeba dzwonić do NASA, w tym sklepie ukrywają U F O. No ciekawe, co jeszcze tutaj znajdziemy. Jakieś tajemne dokumenty, coś tam o kosmitach, że przejmują ten świat i w ogóle.
Oni są wszędzie, są zbyt silni. Wynoś się stąd. Przyszedł sprzedawca.
Co ty tu robisz? To obszar zastrzeżony. Poinformuję o tym mojego szefa i on zadecyduje, co z tobą zrobi.
Co? Nie. Gdzie mnie wywaliło? Jakiś kalmar ma do nas spinę. Please nie zabijaj mnie, mam rodzinę do wykarmienia. Zaczął mnie nawalać jakimiś laserami. Chce mnie zlikwidować, bo odkryłam jego sekret na zapleczu. A. Ej, skoro to jest walka z bossem, to czy nie powinnam jakoś znaleźć sposobu na pokonanie tego bossa?
A sorry, prawie bym zapomniał. Kałamarnice mają trzy serca, więc od czasu do czasu jedno z moich serc będzie się pojawiać w różnych miejscach. W ogóle się nimi nie przejmuj.
A dzięki. Brat właśnie sam nam zdradził, jak go zabić. Co to, jakaś lawa czy co? Powalone. O, jest serce. Rozwaliłam jedno.
Zapłacisz mi za to.
Zostały jeszcze dwa. Nie, nie mogę zginąć. Drugie serce. Nie, mam już resztki życia. Co za pajac. Zabił mnie, a było tak blisko. Dobra widzowie, powróciłam. Ostatnie serce. Zabiłam dziada. Dostałam prawdziwe zakończenie. No dobra, ale wciąż nie nakarmiłam swojej kapibary. O, pistolet tak sobie o po prostu leży na sprzedaż na półce w sklepie. Co my jesteśmy w U S A czy co? Dobra ziomek, to jest napad, opróżniaj kasę. Ło, a co jest, podnosi mnie jakimiś mocami psychicznymi.
Wy zwykli śmiertelnicy, nie wiecie, kiedy przestać.
No zabił mnie no. Może się nie zorientuję, jak po prostu sobie wyjdę z tą bronią ze sklepu.
Ej, przecież nie zapłaciłaś za to.
Nie, to nie tak, panie kolego, ja wszystko wytłumaczę. Ciekawe, czy ta stacja benzynowa ma pozwolenie na handel bronią. Dobra, będę cywilizowanym obywatelem i zdobędę ten pistolet legalnie. Dobra, kupiłam. Trzeba wypróbować, czy działa. Działa. Babci pokażę. Babcia, wyskakuj z renty. Wiem, że coś tam jeszcze chowasz. Babcia jest niezniszczalna. O, tutaj jej jeszcze zabierzemy. Kapibaro. Kapibaro, wybacz, ale nie stać mnie na twoje utrzymanie. Zakończenie, morderca. Kupiłam łopatę. Teraz możemy pójść na poszukiwanie skarbów. Znalazłam skarb, zaraz go wykopię. A to tutaj babcia schowała resztę renty. I wszystko jasne widzowie. Teraz wszystko będzie moje. Co jest? Co to za ludzie? Zostawcie mój hajs. Nie mogę go zebrać w całości, bo te dziady mnie odpychają. Ending, famous. Dobra widzowie, kupiłam najzwyklejszego whiskasa dla kapibar bez żadnych udziwnień i zielonych ulatniających się gazów, więc młoda powinna być zadowolona. Siema, matka wróciła z jedzeniem. Wstawaj, nie ma spania. Masz, jedz to.
Mamy good ending. Dobra, nasza kapibara jest najedzona. Jeśli film się podobał, dajcie suba i lajka, bo jak nie to. Mój merch znajdziecie na diwu kropka p l. Polecam i bajo.